W końcu jest zwycięstwo, druga próba do dwóch razy sztuka. Trwało to trzy rundy, ale mogło się skończyć w kilkanaście sekund.
Mogło się skończyć, ale milimetru nie starczyło mi.
No mi się wydawało, że y, Nanami już chyba nie wstanie po tym ciosie, ale udało jej się otrząsnąć.
Nie, naprawdę mocna dziewczyna, ma charakter, ma.
A ty masz siłę w nogach i w rękach.
No i jestem silniejsza, bo ja robię motorykę, wiesz. Ja mam trenera, z którym ćwiczę e, siłę ciosów, kopnięć i tak dalej, po prostu.
Czyli mocno poświęciłaś się po prostu całemu M M A.
Ja zawsze tak się poświęcam. Ja od samego początku miałam dwóch trenerów. Jednego od M M A, drugiego od e, siłki. I jeszcze chodziłam na grupy M M A i B J dziesięć razy w tygodniu.
Robocop tak naprawdę. E, widzę, że jesteś dość spokojna. Powinnaś tutaj cieszyć, skakać y, z radości.
Nie, tak naprawdę po prostu teraz e, ja, ja jestem tak...
Schodzi zmęczenie?
Nie, nie schodzi zmęczenia, a ja po prostu jestem taka, że ja ukrywam emocje, a później dopiero, dopiero później do mnie dochodzi. Ja nawet jak wygrałam, ja myślałam, że jeszcze będę musiała <laughs> jeszcze rundę napierdalać się.
A to nie do... Nie do... Co? Jeszcze raz?
Myślałam, że będę musiała jeszcze jedną rundę się napierdalać, bo pomyliłam, że to była trzecia i druga i trener mi mówi, że wygrałaś, a ja tak, tak?
A to dobrze świadczy o twojej kondycji.
No, ale no trochę, trochę już tak byłam na zmęczeniu, szczerze mówiąc. Nanami naprawdę świetnie się pokazała. Naprawdę.
Czyli uważasz, że zaskoczyła ogólnie?
Nie zaskoczyła mnie, bo jak ona już zaczęła wszędzie mówić o swoim karate i że tam mistrz, mistrz,
Mistrzostwa świata po, miała jechać, albo tam z kimś wygrała, już nie pamiętam dokładnie.
no, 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 no i ja pomyślałam, że no coś tam dziewczyna ma w sobie, jakiś charakter naprawdę ma, bo ja, <laughs> ja ogólnie chciałam ją przestraszyć i kiedy ją tak biłam, to do niej mówiłam po rosyjsku, żeby ona się poddała.
A myślisz, że ona rozumie?
W pierwszej rundzie. Nie, właśnie dlatego była taka zamieszana i nie wiedziała, co ja do niej mówię. A nie, no, no wiesz, ja po prostu chciałam nawiązać do tej sytuacji z taksówką.
Mogłaś mówić po polsku, byłoby to fajny trash talk. A, okej, okej, to już, to już jest wszystko jasne.
<laughs> Że ona nie rozumie języka. No.
No, trzeba było troszkę pogłówkować, żeby połączyć te fakty.
No, to prawda.
I co? Mówiłaś, że teraz pla- plan na wakacje.
Tak, tak, tak. Ja daję sobie odpocząć, bo ja uważam, że i tak dwie walki pod rząd to jest too much, szczególnie dla takiej dziewczynki jak ja.
Dziewczynki.
Dziewczynki jak ja. Więc e, muszę sobie dać odpocząć e, od treningów, od tego wszystkiego, a później znów już wejść w trening i mm, coś może będzie, ale póki co nie mam żadnej zakontraktowanej, zaplanowanej, zaproponowanej walki, wiesz, więc e, póki co ja sobie odpoczywam i trenuję dla siebie, jak ja to robiłam w ciągu roku, <laughs> do tego jak zaczęłam dostawać propozycje walk.
To co? Uży- y, udanych wakacji ci życzę.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dzięki.